Oceniamy kanałów widzów trzy. Tak, dotarliśmy już do trzeciego odcinka z tej nowej serii, jakże oryginalnej. Oceniamy kanały widzów. Po ogólnie wyświetleniach, zostawionych lajkach, komentarzach, czy nawet dodatkowych subach, widzę, że naprawdę seria spodobała wam się i naprawdę jest mi nawet to miło było widzieć. Tak więc myślę, że nie będziemy przedłużali, lecimy z odcineczkiem trzecim. Kogo nam dzisiaj przyniesie los? Zaraz nam koło fortuny wszystko powie. I trafiło na kogo? No oczywiście, szanowny Jakubek, dzisiaj przyszła na ciebie kolej. Zatem zaraz się zobaczymy na twoim kanale. A zatem witamy na kanale użytkownika Jakubek. Nazwa Jakubek i nowy właśnie jego awatar, jako tako dobrze wiem, że są od niedawna. Przez długi czas był też znany jako goniec polityczny. Zresztą w tytule z jednego z odcinków z miesiąc temu jest sama nazwa, goniec polityczny. Podejrzewam, że on był jeszcze znany byłeś pod jeszcze wieloma innymi nazwami. Oczywiście mam prawo wszystkich nie pamiętać, bo wielu z was, drodzy widzowie, zmieniało nazwy, awatara. I wszystkie mam prawo też nie pamiętać. Kanał bodajże też kojarzę z różnych filmików. Na przykład z tego Asteroida by Goniec Polityczny. Właśnie, Mateusz Morawiecki wciela się w rolę Supermana ratującego świat przed asteroidą zmierzającą w kierunku Ziemi. Czy uda mu się uratować planetę? Cóż, myślę, że możemy kawałek obejrzeć. Niech to będzie przykładowy filmik z kanału. Teraz z asteroidą myślę, że przejdę dalej, bo asteroida to wiadomo o co chodzi. Tak. To będzie najlepiej.
Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger.
Na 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 na, zaraz będzie Kopyra Strike. Będzie strike asteroidy z Ziemią. Wielkie boom. A może i nie.
Just like a spark that's breaking out. Can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
Już koniec, tak? Dobra, skoro koniec, to koniec. Myślę, że napisy końcowe możemy sobie już podarować. Bo, no, myślę, że nie ma to większego sensu i dalej oglądać. Bo ogólnie sam filmik nawet, nawet jest tak ciekawy, taki trochę bardziej humorystyczny. Może nie jest jakiś, ktoś powiedział, zabawny, ale humorystyczny nie znaczy, że ma być zabawny. Po prostu ma jakiś tam swój humor, jakiś tam ukryty może coś czy zabawnego, jakieś tam swoje przesłanie. Bo nawet wydaje się ciekawe, jakaś asteroida pędzi w ziemię, nikt nie jest niczego świadomy na początek, póki asteroida nie zbliża się zanadto. Ale pojawia się wielki Mateusz Morawiecki i ratuje Ziemię przed asteroidą i zostaje nagrodzony przez wielki, wie, no, wielmożnego Donalda Trumpa medalem za, za odwagę. Czy tam za bohaterstwo, to już będę pozostawiam do kwestii dyskusyjnej. Ale na pewno no, niektórzy zwrócili uwagę, a może wszyscy, na to, że przez jakiś czas był wizerunek pewnej osoby w rogu. Tak, to właśnie był awatar znanego nam wcześniej jakiegoś gońca politycznego, obecnie który jest Jakubkiem, czy Jakubem, ale wcześniej był to goniec polityczny i tam był właśnie jego awatar. Sam film ciekawy, pozostawiający no gdzieś tam tego tą nutkę takiego no niedosytu trochę. Ale sam kanał, jak widzę, niektóre te filmiki, jak teraz patrzę, teraz mogę mieć pewność, że co niektóre przeróbki związane ze mną, no właśnie, pochodzą z tego kanału. Kanału Jakubka, wcześniej znanego Goniec Polityczny. Na przykład coś o coraz bliżej święta. Uspokaja szalejący kran. Naprawdę sam nie pamiętam, gdzie ty się dopatrzyłeś tego szalejącego kranu. Ja raczej nic nie mówiłem o kranie, tylko o, o komputerze, żeby nie szalał.
Albo Chillwagon Jolka. To była ta piosenka jakaś, nie wiem. Nie wiem też czemu aż tyle wyświetleń to zbiera, ale widać, że to musi być jakiś popularny temat. No. Albo coś o wielkim buch, bałabuch. Tego tak nie bardzo oglądałem. Ale tu widzę właśnie, ty mi właśnie myślałeś jakiś filmik na urodziny. Albo to mama ostrzegała. Nie wiem, co tu puścić, jakąś przeróbkę może nawet, a pyknij to. Pyknijmy.
Buch, bała, buch, bała, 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 buch, bała, bała, buch, bała, buch, buch, Buchowski, Buchowski.
Wielki buch, wielki buch, Blantowski, Bałabuchowski, Buchowski. Hmm. <laughs> Cóż, mi ten kojarzę, wiem, że go oglądałem raz. Owszem, miniaturka wydaje pokazuje, że będzie ciekawe. A to tylko, pewnie niektórzy by się mogli zawieść, że tylko podejście do, to, do kibla otwarcie, a tam tylko moje buch, bałabuch, wielki buch i tego typu sprawy. No, cóż zrobić? Co autor miał na myśli w ten sposób? To już zostawiam do dyspozycji waszej i do dyspozycji autora. Coś jeszcze mógłbym tu puścić, widzę, że no właśnie, na Disa na Machece pamiętam właśnie z Q and A-ów zaczęliście właśnie robić tego hejta czy disy na Namachece w postaci komentarzy. Że ponoć on jest po prostu wyzywający jakiś, odnoszący się z pogardą co do niektórych osób, że ponoć mieliście już z nim mieć styczność. Przynajmniej tam parę osób pisało o tym. Więc częściowo się nie dziwię niektórym. Ja osobiście od niego nic nie uznałem, nie dostałem jako tako i myślę, że najlepiej jak tak zostanie, bo nie chcę później, żeby no, żeby mieć później jeszcze, no, żeby on miał ze mną na pieńku. No, nie ma co dopowiadać.
Wesoły króliczek. Nie, jak to rozmówić. Wesołe króliczki męskiej kobiety. <laughs> Nie wiem, coś mi teraz głupi pomysł przyszedł do głowy z tym. Dobra, ja go zostawię, bo będą mi głupie pomysły przychodziły do głowy. Kranie, nie szalej. Kranie. No. Dowodzik. E, zgubiłem.
Od razu powiem, ja sobie takie sobie nie przypominam, że było kranie. Jak już to chodziło o ekran. Stary, nie wiem, gdzie ty się dopatrzyłeś tam kranu. Nie wiem. Na pewno ty tam coś majstrowałeś przy głosie, że to E zabrałeś. Ja tak czuję. Nie było tam żadnego kranu jak już. Nie wiem, gdzie ty się dopatrzyłeś kranu tak naprawdę. Ale nie będę tylko puszczał swoich przeróbek o sobie, bo to nie tylko o to chodzi. Widzę też, jeżeli się można zobaczyć, dość sporo jest filmików związanych z Korwinem Mikke Kla... No, z Kor... Januszem Korwinem Mikke. Gdzieś tu był, nie wiem, jeśli pamiętam, jakiś nawet... Hmm, gdzie tu było ten jeden taki filmik. Nie jestem pewien tylko teraz, gdzie on był. Ale chyba był u ciebie, nie jestem pewien. Czy on gdzieś wcześniej? Nie. On był gdzieś tam wcześniej, do góry, ale kojarzę, że był taki jeden filmik. Jak Janusz Korwin-Mikke gro, no, rozgramia normalnie jednego z tych posłów, ale to chyba, że u ciebie było. Musiałem, nie wiem, czy po kontencie się to myślę, czy po tytule. Hmm. Dusił, obraża Romów, nie, nie. Poważnie, gdzieś było to, nie jestem pewien gdzie. Nie wiem, mogę sobie jeszcze zobaczyć, na przykład załóżmy o tym na Machec, dlaczego mówisz, że gówno.
Namachec to gówno. Zamiast namachać preferuję oglądanie najlepszego ogólnoświatowego youtubera, jakim jest Lucaso Monato. Lucaso jest mądry, zabawny, inspirujący i ciekawy. Oczywiście nie zapomnij wejść na kanał Lukasa, dać mu suba i regularnie brać udział w zabawie zwanej Q and A. Pozdrawiam, Krzysztof Sałatka.
Hmm, czyli autorem jest jakiś Krzysztof Sałatka, a głos bodajże mi się kojarzy z Iwoną bodajże. Głos, bodajże przeróbka Iwona. Tak mi się kojarzy ten głos. Cóż, ktoś powiedział, że to jest, no, dla mnie tylko dodatkowa jakaś reklama i coś takiego. Cóż, sam nie wiem co sądzić, zresztą widziałem ten filmik na kilku kanałach. Poważnie, widziałem to na kilku kanałach. Myślę, że jak obejrzałem te trzy, cztery to były filmiki, które obejrzałem. Myślę, że mniej więcej mogę co nieco już powiedzieć na temat twojego kanału. Troszkę, że nie mogę znaleźć tego jednego filmiku z Korwinem. Bo serio, był jeden, nie wiem czy to u ciebie, ale gdzieś oglądałem. Coś o masakrowaniu w Sejmie. Nie, w Sejmie nie, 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 nie. To było, że na szesnaście wyborów to pan startował, piętnaście a pan przegrał, a to dlatego, że obraża pan ludzi, obraża pan kobiety, obraża pan ludzi starszych, obraża pan, tam było chyba starszych i tam była taka masakra po prostu.
Nie wiem, jak tutaj to szło, ale kojarzę. Nie wiem, czy to u ciebie było, czy nie, ale dobra, nie będę wyszukiwał. Wyszukiwał się, bo myślę, że szkoda na to czasu. <clears throat> Zatem myślę, że możemy przejść już jako tako do oceny. Naprawdę, kanał swojego rodzaju naprawdę jest bardzo różnorodny. Od tego mogę spokojnie wyjść. Bo jakie są tematyki? Tematyki związane takie polityczne, trochę takie polityczno-śmieszne. No nie jest taka trochę czysto polityka, ale ma być taka trochę, no, polityka taka zrozumiała, taka zabawniejsza, przystępna. W większości kręcąca się wokół osoby Janusza Korwina Mikke. Choć nie tylko, bo parę filmików widziałem związane były z Mateuszem Morawieckim. Ale w większości były to jakieś to mają być filmiki takie humorystyczne, mając po prostu pokazać, że polityka to nie jedno wielka nuda, syf, kiła i mogiła, jakieś paplanie się, taplanie się w gównie, że tak powiem brzydko, chociaż trochę to jest też prawda. Ale tak, ale właśnie Jakubek stara się przedstawić, czy pokazać, że polityka może być niekiedy powodem do jakiegoś śmiechu, ubawy, żeby było zabawnie niekiedy. Ale i nie tylko. Widziałem tam jeszcze filmiki o innych kategoriach. Nawet związane z jakimiś grami, czy jeden filmik związany z jakimś tam Q and A-em. Tak naprawdę, zupełnie jak u Mruka Mrokodoma, tematyka kanału Jakubka jest oczywiście bardzo zróżnicowana. Content też świetnie wygląda, te miniaturki niekiedy po prostu kuszą te miniaturki, żeby wejść w odcinek. Są świetnie zrobione moim zdaniem. Po prostu złoto. Moim zdaniem, czy to zarówno u Mruka Mrokodoma, prawda. No tak samo jak u Lorda Voldemorta też fajnie były zrobione, naprawdę. Wasze miniaturki też jest, jak się powtórzę, dobre, piękne złoto. Myślę, że co mogę rzec? Prawda, spokojnie na pięć gwiazdek mogę ocenić maksymalną liczbą pięciu gwiazdek. No co mam zarzucić? Nie mam nic do zarzucenia, bo naprawdę kanał też warty jest polecenia. Ech, teraz pewnie wszyscy będą mówili, że ja tak wszystkich oceniam, daję im wysokie oceny i kanały są warte polecenia. A co? Przecież to moja w końcu opinia jest. Ktoś może powiedzieć, że nie jest warty, a ja mówię na przykład, że jest. I co? To jest w końcu moja ocena. Nikt mi nie może na nią wpłynąć, jej zmienić. O-, oceniam tak i tak. I nikt nic nie może mieć do tego. Ale jak już niekiedy wspominam, ocenę proszę traktować tak subiektywnie, że jest to moja ocena, opinia, a każdy może inaczej myśleć, inaczej oceniać. Ma w końcu do tego święte prawo. Dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czy to Q and A, czy ocenie kanałów, czy nawet jutro pierwszy odcinek z memeszków. Pozdrawiam i do zobaczenia wam wszystkim. Cześć!